Najbliższą nam planetą karłowatą jest Ceres, będący elementem głównego pasa asteroid między Marsem a Jowiszem. Jest tam największym i najbardziej masywnym obiektem. Średnica Ceres wynosi 950 km. Masa tej planetoidy wynosi około 1/8000 masy Ziemi i stanowi, jak się przypuszcza, 1/3 masy wszystkich planetoid znajdujących się w tym pasie. Wokół swej własnej osi obraca się w czasie 9 godzin i 4 minut. Amplituda temperatur na jej powierzchni wynosi od minus 73 do 143 stopni Celsjusza. Powierzchnia Ceres ma ciemny odcień. Pokryta jest prawdopodobnie materiałem bogatym w węgiel. Badania radarowe wykazały, że powierzchnię pokrywa drobnoziarnisty pył, zwany regolitem. Wnętrze Ceres składa się z dużego skalnego jądra, ponad którym rozciąga się warstwa lodu wodnego i cienka skorupa zewnętrzna składająca się z lekkich minerałów. Na masę tej planety karłowatej w sporej części składa się woda. Jak się przypuszcza, może jej tam być od 17 do 27%. Jej ilość pięciokrotnie przewyższa ilość słodkiej wody na Ziemi. Mimo swej planetarnej budowy, zdecydowanie innej niż w przypadku pozostałych planetoid, Ceres nie rozwinęła się do postaci pełnoprawnej planety. Prawdopodobnie przeszkadzały jej w tym ogromne siły grawitacyjne ze strony Marsa oraz Jowisza. Tę planetę karłowatą cechuje największa grawitacja w pasie planetoid. Siła jej przyciągania to co prawda tylko 3% grawitacji ziemskiej, ale to jedyny w tym rejonie obiekt, po którym prawdopodobnie można chodzić. Pozostałe cztery planety karłowate należą do obiektów transneptunowych, to znaczy, że ich odległość od Słońca jest większa niż Neptuna. W tym miejscu powinniśmy omawiać Plutona, jednak jako że był już o nim materiał, przejdziemy od razu do następnej planety karłowatej, czyli Haumei. Haumea oddalona jest od Słońca o 6,5 miliarda kilometrów i obiega Słońce w czasie 285 ziemskich lat. Jej średnica wynosi około 1400 km, a kształtem Haumea przypomina spłaszczoną piłkę do rugby, a jej powierzchnia prawdopodobnie jest pokryta krystalicznym lodem. Ma jedną z największych prędkości obrotowych w Układzie Słonecznym. Obrót wokół własnej osi zajmuje jej nieco poniżej 4 godzin. Haumea posiada dwa księżyce. Większy zwany Hiiaka obiega tę planetoidę w średniej odległości 49 tysięcy km w ciągu 49 dni. Jego masa stanowi około 1% masy głównego ciała. Ma średnicę szacowaną na około 310 km. Oraz mniejszy o nazwie Namaka, który obiega tę planetę karłowatą w średniej odległości 39 tysięcy km w czasie nieco poniżej 35 dni. Orbity obydwu satelitów nachylone są względem siebie około 40 stopni. Uważa się, że księżyce te powstały w wyniku kolizji jakiegoś obiektu z Haumeą. Kolejną planetą karłowatą jest oczywiście Makemake. Niewiele mniejszy i trochę ciemniejszy niż Pluton. Panuje tam temperatura około minus 243 stopni Celsjusza, przy czym jest czerwonawy i dlatego przypuszcza się, że jego powierzchnia jest pokryta warstwą zamarzniętego metanu.
Jego średnica wynosi około 1500 km. Tak jak pozostałe plutoidy, znajduje się poza orbitą Neptuna w odległości ponad 52 jednostek astronomicznych, zbliżając się do aphelium orbity, które minie w 2035 roku. Posiada orbitę silnie nachyloną do płaszczyzny ekliptyki pod kątem 29 stopni. Jej okresie obiegu wokół Słońca blisko 310 lat. Makemake nie posiada satelitów, a przynajmniej nie są one na razie nam znane. I ostatnią planetą karłowatą jest Eris, znajdująca się 96 razy dalej od Słońca niż Ziemia. Jej średnica to około 2326 km, więc jest porównywalna wielkością z Plutonem. Jej średnia gęstość wynosi około 2 gram na centymetr sześcienny. Jest więc zapewne, podobnie jak Pluton, zbudowana z lodu i skał. Można ją wręcz uznać za jego chłodniejszą i nieznacznie mniejszą bliźniaczkę. Na jej powierzchni panuje temperatura minus 240 stopni Celsjusza. Podobnie jak Plutona, pokrywa ją zamarznięty metan. Eris jest otoczona przez gruby płaszcz lodu, gdyż odbija prawie całe światło, które na nią pada. Oznacza to, że jest prawdopodobnie pokryta bardzo cienką warstwą zamarzniętej atmosfery, która przypuszczalnie zawiera zamrożony azot zmieszany z metanem. Przyczyną zamarzania atmosfery Eris jest prawdopodobnie jej wydłużona orbita sięgająca daleko od Słońca. Eris posiada księżyc, około 150-kilometrową dysnomię, który obiega ją w odległości 37 tysięcy kilometrów w ciągu 16 dni. Przypuszczalnie, podobnie jak plutonowy Charon i ziemski Księżyc, została odłupana od swojej macierzystej planetki podczas kolizji z inną planetoidą. Właśnie dzięki pomiarowi okresu obiegu skromnego Księżyca udało się ustalić, że Eris jest masywniejsza od Plutona i to aż o 27%. Właśnie dzięki pomiarowi okresu obiegu skromnego Księżyca udało się ustalić, że Eris jest masywniejsza od Plutona i to aż o 27%. W peryhelium Eris zbliża się do Słońca na odległość 38 jednostek astronomicznych, a w aphelium oddala na ponad 97 jednostek astronomicznych. Okres orbitalny Eris wynosi 558 lat. Jej nachylenie względem płaszczyzny ekliptyki jest jeszcze większe niż Plutona i wynosi aż 44 stopnie. Obiekt ten jest wystarczająco jasny, aby być dostępnym dla obserwacji fotograficznych nawet w niezbyt wielkich teleskopach. Poza kometami długookresowymi oraz niektórymi sondami kosmicznymi, Eris i jej księżyc Dysnomia są jednymi z najodleglejszych znanych nam ciał Układu Słonecznego.